Społeczeństwo obywatelskie w obiektywie.
We drink, it's true, when there's not else to do, or the magic's lost its charm. Yes, I don't remember. Build round my arm. A snake tongue's familiar charms, though today.
Skala jest naprawdę duża tego procederu, że tak nazwę, bo, bo to <clears throat> wykracza czasami ponad wszelkie granice przyzwoitości, to co oni wyprawiają.
Mhm.
Oczywiście są różni ludzie na, na tych krosach, są trochę tacy, co mają oleju trochę w głowie, a są tacy, którzy po prostu nie, nie szanują niczego, ani przyrody, ani ludzi.
Ta pasja trwa od lat osiemdziesiątych. Jeździłem na zawody z przerwami. Wycofałem się z powodów kontuzji. Teraz jeżdżę bardziej dla siebie, pasji z kolegami. I chcemy, chcielibyśmy mieć jakieś miejsce, po prostu jakąś miejscówkę, tak jak na przykład kiedyś Sabin Stok. Wycinają hektary lasów, gigantyczne miejsca wycinają i robią drogi dojazdowe, dukty leśne, takie coś takiego. Uważam, że mogli, można by zorganizować jakąś część, jakąś tam pętlę, by był jakiś zjazd downhillowy, żeby mogli się rowerzyści bezpiecznie poruszać, motocykliści, kładowcy.
Znaczy problem, problem rzeczywiście jest, jest duży, natomiast jakby w świetle obowiązujących przepisów, które panują, nie ma takiej możliwości, żeby na terenie lasów urządzić dla nich jakąkolwiek, wyznaczyć ścieżkę czy tor, no bo lasy jednak, ich cel istnienia jest zupełnie inny, przede wszystkim jest to ciągłość i trwałość lasu i absolutnie nie, i wiadomo, zrównoważona gospodarka, natomiast w żadnym, w żadnym razie nie jest to stworzenie jakichś warunków rekreacji dla pewnej specyficznej grupy.